MOVA P pięćdziesiąt Pro Ultra to sprzęt, którego raczej nikomu nie trzeba przedstawiać. Dlaczego? Dlatego, że ciągle jest to jeden z tych odkurzaczy, takich inteligentnych odkurzaczy, które są jednymi z pierwszych polecanych modeli w takiej średniej półce cenowej. Dlaczego? No cóż, temu się za chwilę przyjrzymy, natomiast ja bym chciał powiedzieć w tym nagraniu jedno. Kto z tego robota nie do końca będzie zadowolony? I od razu uchylam rąbka tajemnicy. To jest bardzo dobry sprzęt, ale jeżeli trochę dołożymy, znajdziemy lepsze, sporo lepsze. No i właśnie takie bywają problemy ze sprzętami, które są prawie topowe, ale do tego topu troszkę im brakuje. No i mówiąc wprost, znajdziemy tutaj takie rzeczy, które mogą spowodować, że w niektórych mieszkaniach ten robot po prostu nie do końca się sprawdzi. I żebym nie był gołosłowny. Oczywiście pewnie większość z Was będzie wiedziała, o co chodzi. Tak, ta wieżyczka z lidarem, która tutaj jest, sprawia, że w przeciwieństwie do na przykład Roborocków, i to niekoniecznie Z siedemdziesiąt, ale też tych tańszych, gdzie tej wieżyczki nie brakuje, robot nie jest w stanie wjechać pod meble, które są wyższe niż mniej więcej to wnękę mają wyższą niż jakieś dziesięć centymetrów. To niedobrze. To niedobrze, dlatego że nie wiem, na przykład wyspy w kuchniach bardzo często tyle mają, na przykład sofy, jakieś kanapy tyle mają, jakieś fotele, więc tutaj się okaże, że tam, gdzie konkurencja potrafi wjechać, MOVA nam nie wjedzie. I to jest oczywiście domena tylko i wyłącznie tej wieżyczki, która nam tutaj wystaje. Trzeba po prostu mieć tego świadomość i wiedzieć, czy nam to będzie przeszkadzało, czy nie. Ja bym musiał na samym początku to zaakcentować, bo w zasadzie to jest chyba największa wada tego urządzenia. Natomiast jest jeszcze druga, troszkę mniejsza i tą drugą będzie bardzo specyficzna szczotka, którą Wam za chwilę pokażę. I ta szczotka na takich dywanach bardziej gęstych, bardziej rozbudowanych sprawdza się średnio. Ona jest nowatorska i ja uważam, że to jest bardzo dobre podejście, bo zobaczcie, mamy takie tradycyjne włosie. Tak, jest to włosie. Dalej sobie troszeczkę przesuniemy. To włosie jest tutaj przeplatane taką gumową nakładką, no i znajdziemy coś nowatorskiego. To nowatorstwo polega na takich specjalnych nożykach, które teraz widać. Te nożyki mają nam pozbywać się włosów i jak widzicie, robią to bardzo dobrze.
Ale co z tego, że bardzo dobrze pozbywałem się włosów, bo tutaj naprawdę ja nie znalazłem niczego i nie chodzi o moje włosy. Natomiast troszkę gorzej radzą sobie z tymi gęstymi dywanami, troszkę gorzej niż na przykład Roborocki i to też już z tej średniej półki. Okej, a jeżeli te kwestie, te dwie kwestie, o których wspomniałem na początku, nie będą Wam przeszkadzały, to cóż, wtedy możecie brać w zasadzie w ciemno ten odkurzacz. Dlaczego? Dlatego, że jest to sprzęt, który daje nam wiele rozwiązań, które są dostępne na takiej górnej półce. Mnie ten robot uwiódł przede wszystkim stacją, którą Wam za chwilę dokładnie pokażę. Uwiódł mnie budową, która nie jest bez kolców, że tak powiem, ale jest bardzo fajna i ta budowa, jaką tutaj znajdziemy, ona mega sprawdza się na co dzień, bo uwaga, nasz odkurzacz potrafi delikatnie na przykład podnosić główną szczotkę, dzięki czemu podczas mopowania niepotrzebnie jej nie moczy. To jest niby detal, ale w praktyce bardzo ważny. No właśnie mopy. O tym chciałbym Wam powiedzieć. Tak, ten robot jest w stanie samodzielnie zostawiać mopy w stacji. Kiedy ich nie potrzebuje, po prostu ich nie nakłada i wtedy sobie jeździ, odkurza bez mopów, wraca, nakłada, mopuje. I jeszcze kolejna rzecz, która zahacza ten ciąg, mopowanie. Tak, tutaj możemy wybrać sobie układ i wtedy robot będzie nam jechał. Najpierw odkurza, wraca do stacji, zakłada mopy, dopiero mopuje. Możemy dodatkowo dozować ilość tej wody, jaka będzie na mopach użyta. To jest mega sprawa. Do trzydziestu dwóch stopni tych poziomów, raczej powinienem powiedzieć, wilgoci tych mopów. Na co się to przekłada? No cóż, na tych górnych poziomach dochodzących do trzydziestu dwóch podłoga po prostu jest dosyć mokra, więc ja bym zalecał jednak około dwudziestu kilku maksymalnie, ale to sprawia, że naprawdę bardzo dużo ten robot jest w stanie umyć. Właśnie, mycie dalej, mopy obrotowe około kilograma nacisku to naprawdę sporo, do tego jeden z nich jest wysuwany, dojeżdża do krawędzi i radzi sobie z tym bardzo fajnie. Boczna szczotka, ona nie jest jakaś specjalnie innowacyjna, zobaczcie. Ale też sprawdza się w praktyce bardzo dobrze i ja nie mam do niej zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o nawigację, chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, że tutaj na froncie znajdziemy oczko kamery. To oczko kamery można oczywiście będzie też stosować do komunikacji czy podglądactwa. Jeżeli chodzi o samą komunikację, tutaj na szczycie znajdziecie te trzy małe otworki, o tutaj na wieżyczce i tam są schowane tak mikrofony, czyli możemy komunikować się głosowo z robotem, ale też wykorzystywać go do takiej dwustronnej komunikacji. Ja, kiedy jestem poza domem, wykorzystuję tego robota, żeby na przykład wystraszyć mojego kota i coś do niego powiedzieć. No dobra, niekoniecznie wystraszyć, ale coś do niego powiedzieć. Byliśmy przy mopowaniu, chciałbym Wam pokazać mop, jak on wygląda, bo to jest bardzo istotne. I tutaj to urządzenie uwiodło mnie tym, że te mopy są naprawdę świetnej jakości. One oczywiście, jeżeli chcielibyśmy je sami odświeżyć, zobaczcie.
Rzepy odpinamy i voilà, natomiast są grube, puszyste, bardzo dobrze się sprawdzają. Podoba mi się to, że stacja, za którą za chwilę zobaczycie, z tymi mopami radzi sobie wyśmienicie, naprawdę wyśmienicie. Stacja jest spora, tak. I wybaczcie, ale jest na tyle spora, że nie chciałbym jej zbyt długo trzymać w tej pozycji, więc teraz tak rzućmy okiem, jak ona w ogóle wygląda. Tutaj w środku macie specjalne takie dokowania do mopów, gdzie urządzenie samo je ściąga i suszy i myje. Tutaj ten szary fragment, tam się kryje worek, za chwilę zobaczycie sam worek. No i góra. Ta góra skrywa nam tradycyjnie pojemniki na brudną i czystą wodę. No i to, co jest ciekawe. Pojemnik na wodę brudną jest ciemny, ale nie ma żadnego oznaczenia. W pojemniku jasnym jest woda czysta. Worek na śmieci ukryty jest tutaj pod tym szarym elementem i on jest bardzo fajnie schowany, także kiedy go będziemy wyciągali, uwaga, o właśnie, jednym ruchem to robimy, worek jest całkiem spory, wielorazowy. Ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać. Pojemnik na detergent. Oczywiście kupujemy najlepiej producenta albo jakiś analogiczny. Zanim przejdziemy do zakończenia, ja bym chciał jeszcze, żebyśmy popodglądali robota przy pracy. Ja się schowam za tymi przebitkami. Opowiem Wam co nieco o specyfikacji i możliwościach. Wymiary samego robota to trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt na sto trzy i osiem milimetra. Wymiary stacji dokującej na czterysta dwadzieścia, czterysta pięćdziesiąt osiem i czterysta siedemdziesiąt milimetrów, więc stacja wcale do dużych nie należy. Waga robota to cztery kilogramy, waga stacji to dziewięć kilogramów. Moc ssania robota to dziewiętnaście tysięcy paskali. Teraz przejdziemy do pojemników, jakie znajdziemy zarówno w robocie, jak i w stacji. Pojemność zbiornika na kurz w robocie to trzysta mililitrów. Pojemność worka na kurz w stacji to aż trzy i dwa litra. Pojemność zbiornika na wodę w stacji dokującej to cztery, trzy i pół litra. Pojemność akumulatora w robocie pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Maksymalna wysokość progu, z jakim poradzi sobie robot, to dwadzieścia dwa milimetry. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że podwójne mopy obrotowe, jakie znajdziemy w urządzeniu, potrafią obracać się z prędkością do stu osiemdziesięciu obrotów na minutę i z dociskiem około jednego kilograma. I to naprawdę sprawia, że urządzenie radzi sobie co najmniej dobrze. Bardzo podoba mi się to, że nawet bezpośrednio na stronie Mowy możemy znaleźć akcesoria w całkiem rozsądnych cenach. I taki zestaw, gdzie znajdziemy trzy pary mopów, dwa worki na kurz, dwa filtry do pojemnika na kurz i dwie szczotki boczne, kosztuje około stu dwudziestu złotych. Według mnie to naprawdę rozsądna cena. Troszeczkę gorzej jest, jeżeli chodzi o płyn czyszczący, bo płyn, jaki jest rekomendowany do tego urządzenia, na stronie producenta kosztuje obecnie sześćdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia groszy. Za ile? Za litrową butelkę.
Kluczowe funkcje, o których warto pamiętać. Przede wszystkim sprzątanie przy krawędziach. Tak, wysuwająca się szczotka boczna, wysuwający się mopik powodują, że krawędzie nie sprawiają problemów dla robota. Oczywiście zdejmowanie mopa przed rozpoczęciem odkurzenia dywanów, wspominam o tym, to jest świetna sprawa. Stacja, która automatyzuje całość użytkowania robota, gdzie możemy uzupełnić wodę, wylać brudną wodę do tego, gdzie zostanie odessane z robota to wszystko, co robot zbierze do głównego pojemnika. Na koniec mopy zostaną umyte i uwaga, wysuszone w temperaturze czterdziestu pięciu stopni, mniej więcej dwie godziny i one są w zasadzie suche. Warto pochwalić aplikację, która pozwala na bardzo dużą personalizację tego, co robot będzie robił. I to dotyczy zarówno samego sprzątania, jak i mopowania, jak i używania siły tego, co robot będzie robił, żeby po prostu dobrze zmopować albo posprzątać. To wszystko tutaj jest dopracowane i bardzo, ale to bardzo proste. Aplikacja mi się po prostu podoba i chciałbym powiedzieć, że osoby, które nie miały styczności z tego typu sprzętem, będą czuły się tutaj dobrze, bo albo wybierzemy sobie sprzątanie strefowe, albo wskażemy konkretne miejsce, albo robot sam w odpowiednim cyklu, który mu też możemy wskazać, poodkurza i wymopuje, a na końcu myje się sam. Więc tutaj automatyzacja jest naprawdę na wysokim poziomie. Chciałbym jeszcze dodać, że chociaż z efektów sprzątania na takim gęstszym, dłuższym dywanie, jak i szczotka budowana w tym urządzeniu, jestem zadowolony, tak po prostu powiedzmy w skali szkolnej na cztery z sześciu. Tak, jeżeli chodzi o to, jak ta szczotka dzięki nowatorskim nożykom radzi sobie ze zdejmowaniem włosów owiniętych wokół niej, to jest naprawdę świetna sprawa i tutaj może to rozwiązanie konkurować z topowymi szczotkami od Roborocka. Troszeczkę słabsze punkty są i tak niewielką ceną w perspektywie tego, ile za tego robota trzeba zapłacić. Po prostu, jeżeli to nie będzie Wam przeszkadzało, to, że robot nie wjedzie pod standardowe meble, albo to, że nie do końca, tak jak konkurenci, odkurzy z taką samą jakością takie gęstsze, dłuższe dywany, to jest świetne urządzenie. I to urządzenie przede wszystkim jest zautomatyzowane i w zasadzie bezobsługowe. Bardzo mi się podoba to, jaka jest jakość mopowania, bo tu jest naprawdę bardzo wysoki poziom tego mopowania. Robot jest rzeczywiście sprytny, ale uwaga, zdarzyło mi się go złapać na kilku błędach, które popełniał zawsze w tym samym miejscu, gdzie na przykład Roborocki radzą sobie bezproblemowo. To znaczy miejscu, gdzie z jednej strony mamy wyjazd spod kanapy, tam jest tak dosyć wąsko, on się na styk mieścił, z drugiej strony ten wyjazd jest blokowany przez taki dywanik. I robot musi taki ruch wykonać wyjeżdżając. Niestety przez tą wieżyczkę Mova tam nagminnie utykała i nie była w stanie wyjechać spod kanapy, do której wjeżdżała z innej strony. Mova w tej wersji będzie fajnym sprzętem, jeżeli te dwie kwestie Wam nie przeszkadzają i jeżeli szukacie rozwiązania kompletnego, które nie będzie kosztowało tyle, co topowe sprzęty Roborocka. Dzięki serdeczne za obejrzenie nagrania. Jeżeli filmik Wam się podobał i w czymkolwiek Wam pomógł, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.